Dzień dobry. Wersja skrócona, bez omawiania co i jak, tak zwane roziskrzenie. Po co to robić, wiadomo. Więc teraz krok po kroku, na szybko. Stajesz się świadomością siebie. Poczuj własny oddech, wczuj się w rytm oddechu, w rytm pulsu, czyli tętna krwi. Poczuj każdą komórkę ciała. Poczuj, jak krew przepływa przez ciebie, jak oddech. Czuj się, dosłownie możesz spróbować oddech doprowadzić do, na przykład u mnie to mniej więcej pięć razy e, częściej serce bije, jak jeden oddech, czyli pu, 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 pu. Mniej więcej tak bije serce, to od jeden, pięć, pięć. To tylko taki przykład. Ale to jest naprawdę genialne na skoncentrowanie myśli tylko na jednym. Skoncentrowanie się na własnym ciele, bo roziskrzamy ciało i podłączamy do duszy. Sensoryka ciała i duszy w jednym. Jesteś świadomością? No to. A tu jest moja soczewka. Chronię własną soczewkę. Nic na mnie nie wpływa. Rozagniam, aktywuję, bo będę rozmawiać na przykład. Teraz będzie łatwiej mi rozmawiać. Aktywuję czakrę korony, podkręcam i chronię. Aktywuję całą sensorykę ciała, kanały energetyczne, tak zwane przeżegnanie. Jeszcze raz zaznaczam, łączę serce, to ten kanał boski, serce duszy, ziarno duszy z komunikacją, słuch, wzrok, z, wszystkie zmysły. Niech moje zmysły są kompatybilne zarówno odczuwanie w ciele, jak i duszy. Mówię to na głos za każdym razem. Co teraz robię? Łączę, synchronizuję. Teraz moje, będę słyszał sercem, czuł sercem, a w mózgu pojawią się obrazy, myśli, wiedzenie. Nie słyszenie stricte, tylko wiem, co ktoś do mnie mówi poprzez serce.
Aktywuję wszystkie zmysły, kompatybilność, rozwijam skrzydełka, zanurzam się w przestrzeni, jak to nazywamy kroniki Akaszy, w przestrzeni łączę z duchem planety. Wchodzę w stan jedności z przestrzenią planety i wyżej. Jeżeli taka jest twoja chęć. Dokładnie to, co chcesz uczynić, to powiedz, co będziesz. Zamanifestuj. Następnie znowuż jeszcze raz wyczyścić wszystkie kanały, zaognić, rozognić wszystkie ogniska. Tu było teraz cycki, nerki, bioderka, kolana i niżej. Zawij rękami wokół stóp, do góry, od tyłu. I, i znowu przepuść, tak jakbyś miał tu rysować pentagram. Z tyłu dwie kreski za plecami do nóg. Potem od ręki do ręki. I od rąk do nóg. Na przeciwległe. Z prawej do lewej nogi, z lewej ręki do prawej nogi. Z prawej do lewej. Zaakcentuj. Jestem chroniony z przodu i z tyłu. Czuj się, zobacz, doświadcz. I następnie zbuduj wokół siebie, znowuż, tak jak rozgłaskać jeszcze, aktywować, zobacz tą aurę, zobacz ją, poczuj. Jak już rozogniłeś, no to poczuj, zobacz. Niech to będzie dla ciebie fantastyczne odczucie. I rozgłasz, rozświetl te ciemniejsze jakieś strefy. Poszukaj dosłownie u siebie. Już teraz doprowadź się do tego stanu pięknego, świetlistego. I teraz, dobra, a to jest moja strefa ochronna fioletem, tak jakbyś pomalował strefę zewnętrzną fiolet. A tu jest moja strefa ochronna aury. Ja cały zewnętrznymi dłońmi, zewnętrznymi częściami dłoni rozprowadzasz fiolet i manifestujesz. To ma zapobiegać pobieraniem emocji, uczuć niewłaściwych. To ja będę pobierał te, które chcę, a te, które nie, to niech tutaj pozostaną. Nawet jeżeli słucham dramatyczne różne historie i tym podobne, nie wchłaniam tych energii do siebie, pozostają na zewnętrznej warstwie aury. I potem tylko będę ją spływać, spuszczać do zbiornika oczyszczającego ziemi.
Teraz spuść wszystkie te emocje. Stań się czystością, świadomością, czystą świadomością. I już można zacząć rozpływać się coraz bardziej, coraz bardziej koncentruj. I jeszcze jedno. Bańka. Jestem całym sobą. Czuję, wyszedłem już poza strukturę siebie, jestem zanurzony w przestrzeni planety, ale tu zaznaczam, tu jest moja bańka. Łączę strukturę, tu jest moja bań, yy, soczewka górna, to tu powyżej zarysowuję kształt i wokół nóg. I jeszcze raz, i rękami dosłownie dookoła siebie zaznacz, zamanifestuj połączenie ze wszystkich stron, tak jak kabelki do zasilania tej struktury bańki. Jestem w, w świetle, w bańce świecącej, która uniemożliwia jakiekolwiek oddziaływanie na mnie. Tych istot, które nie zaproszę do siebie, nie będą mogły na mnie działać. Tyle. Działaj.